Od mężczyzny, który zasnął w nocnym pociągu i obudził się na tej samej stacji, po kobietę, która zgłosiła kradzież samochodu, bo zapomniała, że z imprezy wróciła z kolegą. Zapraszam Was na kolejne zestawienie 10 najciekawszych newsów tygodnia. Numer 10. Pewien Brytyjczyk, który wykupił bilet na nocny pociąg z Glasgow do Londynu i zaraz po zajęciu miejsca zasnął w nadziei, że rano będzie już na miejscu, obudziwszy się o 5:30 rano, zdał sobie jednak sprawę, że jego pociąg nie przejechał przez całą noc ani kilometra, gdyż został odwołany. I tak, nikt z obsługi nie raczył go o tym poinformować. Najwyraźniej, jak żartuje pewien internauta, mężczyzna wyglądał tak słodko, kiedy spał, że nikt nie chciał go budzić. Numer 9. 27-letnia kobieta z New Jersey, która jeszcze niedawno była mężczyzną, została wyrzucona z więzienia dla kobiet i przetransportowana do zakładu dla mężczyzn po tym, jak rzekomo dwie swoje współwięźniarki obdarowała cudem życia, jakby to powiedział Tomasz Kammel. Jak ironizują internauci, stary, wyobraź sobie, że trafiasz do więzienia i kremujesz na lewo i prawo. Nie brzmi to tak źle. Numer 8. A wy jak tam? Nadal dumacie nad swoimi papierowymi słomkami? Celebrytka Kylie Jenner striggerowała ostatnio internautów po tym, jak swoim prywatnym odrzutowcem postanowiła wybrać się w podróż po przysłowiowe bułki. Do miejsca oddalonego zaledwie 67 km, której pokonanie samochodem zajęłoby jej raptem 45 minut, gwiazda postanowiła jednak udać się samolotem, spędzając w powietrzu chyba najbardziej ekologiczne 17 minut w swoim życiu. Oto kilka komentarzy pod jej zdjęciem. Dziewczyno, po co ja w ogóle segreguję śmieci? Za każdym razem, gdy papierowa słomka rozpuszcza się w moim napoju, myślę, jak Kylie Jenner lata prywatnym odrzutowcem i drętwieje ze złości. Tymczasem ja próbuję zatankować swój samochód do pełna. Numer 7. Polscy księża twierdzący, że woda święcona chroni przed covidem, to nic przy pewnym indyjskim ministrze, który kilka dni temu publicznie wypił szklankę zanieczyszczonej wody z tak zwanej świętej rzeki, tylko aby udowodnić, że woda w niej jest czysta. No bo jakże woda ze świętej rzeki miałaby być brudna? Tak samo jak Eucharystia podawana brudnymi łapskami mogłaby przenosić wirusa. No mogłaby. Już w 2 dni od tego niewątpliwego wyczynu kaskaderskiego minister zameldował się w szpitalu z infekcją żołądkowo-jelitową. Także, parafrazując znane powiedzenie, święta woda w brzuchu rwie. Numer 6. Mieszkanka Nowego Sącza zgłosiła policji kradzież samochodu wartego aż 200 tysięcy złotych. Kiedy służby rozpoczęły poszukiwania, a w stan gotowości postawiono prawie wszystkie patrole, kobieta nagle przypomniała sobie, że jej auta nie ma w garażu, ponieważ ostatniej nocy zaparkowała je na rynku, a z imprezy wróciła z kolegą. I rzeczywiście, jej samochód wciąż tam stał. Kobieta przeprosiła policjantów, a całą winę zwaliła na problemy osobiste. Numer 5. Kojarzycie te memy o żelach pod prysznic? Dla kobiet nasi specjaliści stworzyli niezwykłą formułę specjalnie dla nawilżania twojego lewego łokcia o poranku. Dla mężczyzn używa jako żelu, szamponu, pasty do zębów, płynu do płukania, odtłuszczacza do silnika, kremu do opalania.
W Rosji najwyraźniej ktoś zainspirował się tym memem, ale też trochę z powodu sankcji i niedoboru kosmetyków, bo powstało tam właśnie uniwersalne mydło 7 w jednych. Według informacji na etykiecie, działkowe, bo tak się nazywa, nadaje się do mycia rąk, ciała, włosów, a także, uwaga, zmywania naczyń, mycia podłóg, prania, a nawet odstraszania owadów. Jak żartują internauci, czyli to wódka po prostu. Head and Shoulders and Dishes. Typowy płyn do ciała dla mężczyzn. Niech zaaplikują na swoją armię, to od razu cała zaraza zniknie. Numer 4. Rudzi z całego świata zjeżdżają się do Wielkiej Brytanii po tym, jak pewna sieć kin ogłosiła, że od teraz ludzie o ryżym kolorze włosów mają wstęp za darmo. Wszystko w związku z trwającymi upałami, które jak wiadomo dla płomiennowłosych są szczególnie uciążliwe. Aby pomóc im przetrwać ten ciężki czas, sieć zdecydowała się pozwolić im schronić się na salach kinowych bez żadnej dodatkowej opłaty. Jak można było się tego domyślić, u niektórych internautów obudził się instynkt Janusza i pytają. Włosy mam brązowe, ale moja broda ma rudawy odcień. Czy upoważnia mnie to do odbioru darmowego popcornu albo coś? Ktoś inny dodaje. W końcu jeden z niewielu momentów w życiu, kiedy faktycznie opłaca się być rudym. Numer 3. Pewna mieszkanka Michigan pozwała mężczyznę do sądu z żądaniem aż 10 tysięcy dolarów odszkodowania, ponieważ ten umówił się z nią na randkę i nie przyszedł. Według pozwu to przykre doświadczenie odbiło się negatywnie na jej psychice, ponieważ randka przypadała akurat na dzień urodzin jej świętej pamięci matki. Jeśli kobieta wygra sprawę, to będzie to chyba lepsze niż celowe rzucanie się na samochody w celu wyłudzenia. Od teraz ludzie będą umawiać się na randki w ważne dla nich święta i liczyć na to, że druga osoba nie przyjdzie. A co na ten temat mają do powiedzenia internauci? Cóż, randka w sądzie to wciąż randka. Koleś dosłownie ominął pocisk, nie spotykając się z tą kobietą. Gdybym tylko ja dostawał 10 tysięcy dolców za każdym razem, kiedy laska wystawia mnie do wiatru. Teraz to on powinien pozwać ją za uraz emocjonalny, że w ogóle musi brać w tym udział. Numer 2. Pewien złodziej z Niemiec, który ponad 3 lata temu ukradł z Berlińskiej Akademii Muzycznej 250-letnie zabytkowe skrzypce warte prawie 300 tysięcy euro, rzekomo sprzedał je za zaledwie 200 euro, gdyż nie był świadomy ich wartości. Instrument został odnaleziony dopiero teraz w domu pewnej 77-latki. Numer 1. Kilka dni temu gmina i miasto Lwówek Śląski wystosowała do swoich mieszkańców bardzo ważny komunikat. Basen nieczynny w związku z incydentem kałowym. Za utrudnienia przepraszamy. Tak, basen został zamknięty, ponieważ ktoś najwyraźniej pomylił basen z Legolandem i zwyczajnie puścił klocka do wody. Okej. Pytanie tylko, czy basen musiał o tym informować tak szczegółowo? Co prawda już po 3 dniach wznowił działalność, ale osobiście chyba już nigdy ponownie bym tam nie zanurkował. Niesmak w ustach by pozostał. Nawet jeśli był to najdroższy klocek w historii miasta. Łączne koszty spowodowane incydentem opiewają rzekomo na prawie 23 tysiące złotych. Okej, i tym drogocennym jak klejnoty Jarosława, nigdy nie tknięte, akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnych odcinkach. Cześć!